Tak, zostawić? Dobra.
Moje serce, ja
Działa?
Nie, nic się nie stało, nagrywa cały czas.
A nagrywa czy nie?
O, fajnie
Nagrywa, nagrywa.
Nagrywa jak zwykle.
To się wytnie.
Nie wytnie się, będzie oryginalnie. Dobra, zaczynamy ten challenge. Wszyscy tak bliziutko.
Tak.
Wszyscy bliziutko, bo ostatnio Asia, ciebie nie będzie widać.
Dobra.
O nie, nie, to.
A ja jestem widoczny, nie? Dobra, będę sobie siądźcie.
Dobra, ja jestem na najniższym poziomie. Dobra.
To pierwszy.
No, właśnie jestem pierwszy. Kamień, papier, nożyce. 3, 4. Przegrałam teraz. Asia, stajesz pierwszy.
Ale już się nagrywam?
No.
Tak, już się nagrywa.
Tak, już dawno.
I chodź tutaj, bo ja jestem tak na centrali.
Dobra.
I tak głośno i wyraźnie.
Gdy szłam do przedszkola, zrobiłam kupę w majtki. Drugie, nie lubiłam dzieci w przedszkolu, czyli moich rówieśników. Wolałam gadać z dorosłymi lub być sama.
Trochę głośniej mów.
Trzecie, byłam w przedszkolu. Byłam bardzo śmiałym i odważnym dzieckiem.
No dajesz pierwszy.
No.
No.
<laughs> Nie, ty dajesz.
Pierwszy.
Nie, ty.
No.
No, dajesz.
Równo wtedy.
No.
3, 4, B.
4. Ostatnie.
A ty mówisz, że drugie, ale...
Ja mówię, że drugie.
Ja ostatnie.
No to ty dobrze, ty źle.
Ja to wiem, ja to wiem,
Nie.
Ja nie lubiłam dzieci w przedszkolu, nie były zbyt...
ja to wiem. No to mów głośniej, bo nas nie będzie słyszeć na kamerce.
No ale potem masz po prostu cichy laptop i tyle, no.
No właśnie.
Tak, ja mam cichy Ale to potem będą zadania.
Dobra, jakieś zadanie dla ciebie? Da.
Dobra. Pamiętaj, że Pyszny ma jedno zadanie.
A mam pomysł.
To teraz Pyszny.
No dobra. Dobra, pierwsze. Gdy byłem młodszym, to stanąłem na gwóźdź i mam taki punkt w nodze taki słaby. Nie?
Piętno Achillesowe.
No.
Nie, nie piętny <laughs> Achillesa. Byłem w Stanach Zjednoczonych. Czy wypadłem z okna?
Wypadłeś z okna? Ja jestem na tym, że wypadł z okna.
Pierwszy. Ja za pierwszym.
A się dobrze.
A ja mam jeden błąd. Dobra, zacznijmy od pierwszego.
No.
Co się tak rozpisałeś?
<clears throat> Moim pierwszym zwierzakiem był. Podpunkt A. Moim pierwszym zwierzakiem był mój chomiczek, który się nazywał Uszatek. Był najkochańszy. Ja go znałam od dzieciństwa po prostu. Dostałam go jako taki malutki. Jak dopiero tam go karmiła moja mama jeszcze mlekiem. Był taki słodziuszki. B. Moja rybka o imieniu takim, jaki miał piesek z telewizji. Po prostu nazwałam moją pierwszą rybkę, mojego pierwszego zwierzaka tak, jak się nazywał piesek z telewizji.
No.
Pies o imieniu Jean. Oczywiście to imię wzięłam z Króla Szamanów, bo wtedy miałam fazę na Króla Szamanów i tak nazywał się mój labrador.
Więc jak myślicie? Która odpowiedź jest poprawna? Pierwsza, druga czy trzecia? Wszystkie te zwierzaki miałam. Wszystkie zostają w moim serduszku.
No, pierwsze.
Drugie.
Ale kurde, uszatek? Nie, nie pamiętam uszatka.
Ja miałam uszatka.
Ja?
Ja jestem za pierwszą.
Tak, ja mówię, że ja miałam wszystkie zwierzaki. Jesteś za pierwszym, a ty?
Drugi.
Błąd. Moim pierwszym zwierzakiem była rybka o imieniu takim jak miałam, zapomniałam jak się nazywał ten piesek.
Uszatek to...
Ale to był też bojownik, moja rybka pierwsza. Taki...
No ja też miałem bojownika. Taki czerwony, nie?
Ja teraz mam nawet. Ja miałam, tu mam tęczowego bojownika, a ja miałam ogólnie takiego niebieskiego.
Ja miałem czerwonego.
Dobra, aż jest. Czyli Asia ma jeden błąd. Daję pytanie Asi.
Każdy ma po jednym błędzie.
Oj. Będzie ostro.
Dobra, pierwsze. Nigdy się nie zakochałam. Drugie. Moimi ulubionymi zwierzętami są ptaki. Trzy. Lubię kolor pomarańczowy.
Pyszny dajesz, bo ja znam tą odpowiedź.
Pierwsze.
Pierwsze.
No.
No i dobrze. No. Pyszny, bo będzie słychać na nagraniu.
Nie, bo ja wiedziałem, że niebieski jest jej ulubionym kolorem.
Tak.
Bo mówiła.
A mówię, że lubię, a nie, że ulubiony.
Co?
Lubię, że nie, że...
A Asia nie znosi pomarańczowego i żółtego, plus do tego nie znosi ptaków, bo za każdym razem to mówi, ale ptaki są głupie, ale ptaki są głupie.
<laughs> No to też.
Jak ja nienawidzę ptaków.
Dobra, to teraz ja.
Za każdym razem. Aha.
Ale lubiłam tylko jeden taki rodzaj.
Spadłem ze schodów.
No to dałeś dupą po schodach.
No to też się liczy jako spadanie.
Czekaj.
Ja zaczytaj, no.
Moment.
<laughs> Nie umie się rozczytać, no.
Wpadłem w mur.
No kurde!
To też jest prawdopodobne.
<laughs> No.
Ty we wszystko wpadasz.
Miałem wypadek samochodowy. Z rodzicami, jak jechałem samochodem oczywiście.
Też miałam wypadek samochodowy.
Pierwsze.
Drugie.
Asia, dobrze.
Ja nie mogę.
Właśnie to
Dobra.
I to z bloku spadłem, nie? <laughs> Na sam dół.
Ja.
Dobra. <clears throat> Za czasów dzieciństwa. Co się działo za moich czasów dzieciństwa? Pewnego dnia, gdy szłam z mamusią sprzed lub do przedszkola, już tego nie pamiętam, pewien pies zabrał mi misia, który też był w kształcie psa i go pogryzł i miałam traumę. Bardzo długo bałam się psów. Gdy byłam w Warszawie u mojej cioci, zatrzasnęłam się w windzie i musiałam tam bardzo długo siedzieć, bo mnie nie chcieli po prostu wyjąć.
O, ja tak miałam.
I to było bardzo smutne i tam czekałam.
I to było ciemno, jak ja byłam.
No właśnie, też było ciemno i to było smutne.
<clears throat> Ale jak ja byłam, to było ciemno.
I ostatnie, i ostatnie, i
Ale to się nie przyczyniło do czegoś.
Nie musisz mówić takim głosem.
ostatnie, i ostatnie, i ostatnie, i ostatnie, i ostatnie, i ostatnie jest takie.
No zamknij japę. No mów!
Za czasów dzieciństwa nie oglądałam Naruto.
3.
Trzy. Też.
Zaczekaj.
Czekaj, czekaj, jeszcze się zastanowię.
Czekaj, Naruto? Jezu, jak...
Nie oglądałam Naruto. Podkreślam, nie oglądałam Naruto.
Nie, jednak nie.
No trzy.
Tą windę. Drugie.
Ja trzy.
Pierwsze. Miałam długo traumu. Obydwoje źle. Miałam tu.
Jezu, po misiu?
Tak, bo byłam mała, szłam do przedszkola.
Jezu, mój pies pogryzł moją ulubioną lalkę, ja Jezu, no trudno.
Miałam... Ale to był obcy pies, który zabrał mi misia. Nie rozumiecie, jaką ja miałam traumę?
Trzeba było uderzyć tego psa.
Byłam mała. <clears throat> Dobra.
No teraz ja, tak?
Teraz ty.
Kiedy byłam dzieckiem, chciałam być chłopakiem. Mam lęk wysokości. Wierzyłam, że elfy istnieją.
Trzecie.
Pierwsza.
Pierwsze.
Yeah! Ha, kolejne.
Elfy? Jezu, elfy. To nie jest możliwe.
Elfy. No.
Dobra.
Masz 4 punkty.
A ja ile ja mam już tych? Dużo ja nie zgadłam. Na filmiku zobaczymy.
Jej!
A potem nagramy też, no.
Dobra. Pierwsze.
A to się nagrywa?
No.
To dobrze.
Spaliłem komputer.
Prawdopodobne.
<laughs> Rozwaliłem rower, bo walnąłem w mur.
Też prawdopodobne.
Prawda.
Prawdopodobne. <laughs>
Ale mówię, że nie walnąłeś w mur. O.
W mur walnąłem, ale czymś innym.
Przyznałeś się właśnie, czy co?
Nie, nie przyznałem się.
No ale mów trzecie, mów trzecie.
No dobra, dajesz dalej. Trzecia. Już jest ciekawie.
Czekaj. Dla mnie w Lola.
Co?
Lami w Lola. Prawdą jest, że lami w Lola.
Czekaj. No.
No, trzecie.
Ale co było pierwsze?
Spaliłem komputer.
Trzecie.
Trzecie.
Co?
No.
No, wiedziałam, że lami w Lola gramy.
No ale, no nie, ale aż tak to...
Teraz ja. Moja artystyczna strona za czasów przedszkolnych. Kiedy byłam mała, grałam we wszystkich sztukach główne role. Kiedy dostałam rolę kiedykolwiek pierwszy raz wrony, a nie aniołka na jasełkach, popłakałam się. Kiedy dostałam rolę aniołka już tym razem, to podczas głównej sceny opadły mi skrzydełka i byłam taką lamą, że mi wszystko zawsze coś się psuło.
No, ja się jąkałam i się zawstydzałam i wychodziłam.
No. Jak myślicie? Które jest poprawne?
Ale co?
Trzecie.
Ale to było tylko jedno całe.
Nie, to były trzy różne.
Co?
No jeszcze raz że grałam we wszystkich różnych tych,
No, że ona była wroną.
Aha.
że popłakałam się, jak dostałam rolę wrony i że odpadły mi skrzydełka podczas jednej z głównych roli.
Głównych. Trzecie.
Pierwsze.
Drugie, popłakałam się, jak dostałam rolę wrony, wtedy zrobili ze mnie Śnieżkę.
No byłam śnieżynką i
Mi dali wronę, bo miałam dostać więcej tekstu, bo byłam dobra.
Dobra, to jest ostatnie. Już nie wiem, czy zgadniecie, ale też... <clears throat>
Nikt nie zgadł. Macie u mnie dużo zadań.
W całym moim życiu miałam 5 psów, jednego kota, 4 chomiki, 4 rybki, 2 króliki i świnkę morską. Moje pierwsze anime, jakie obejrzałam, to Naruto.
To już wiem.
Miałam 7 lat. Przez brata boję się ciemności.
Ja wiem.
No. Pierwsze.
Trzecie.
No, trzeci. W całym swoim życiu miałam 4 psy, jednego kota, 4 chomiki, 4 rybki, 2 króliki i nie miałam świnki morskiej.
Trzecie? Tak, pamiętałam, że ona nie miała świnki morskiej. Czyli ja mam dobrze, nie?
No.
No dobra, pyszny dajesz. Ja jestem ciekawa.
Dobra. <clears throat> Biłem was do mamy.
Umieram.
Prawdopodobne.
No ej!
Nie, znowu dostałam atak kaszlu i
Miałem wypadek na rolkach.
Bardzo prawdopodobne.
Nie, ja tego był krótki, to w ogóle.
Straciłem przytomność, bo biłem się z kolegą w przedszkolu.
Ostatnie.
3.
Źle. Dobrze.
O Jezu, dobra, ja mam tylko. I daję wam moje ośmieszenia życiowe.
Ja już mam koniec.
O Jezu.
Kiedy przyszłam do szkoły w rajstopach pierwszy raz, od razu mi pękło i cały dzień chodziłam z tym pęknięciem tutaj, ładnie na środku tych rajstop.
No.
Podczas wycieczki z panią Flisikowską do teatru, kiedy miałam na sobie koturny pierwszy raz tak wysokie, że później wam pokażę.
Te buty?
Tak, te, pamiętasz jakie buty? Jechała z nami wicedyrektor i potknęłam się tuż przed nim. I ostatnie. Podczas poloneza, gdy tańczyłam z chłopakiem o głowę niższym ode mnie, straciłam but w tańcu.
3. Ja tańczyłam z Rodzynem, jest
Jeden.
3.
Z kim ty tańczyłeś?
Z Nikodemem Olszewskim.
Jezu, ja myślałam z Rodzynem, bo mi nie pozwolono za nią.
Ja z Nikusiem. Ja z Nikusiem.
Ale rozumiem wyższy od niej.
Nie.
Ale nie, ona tańczyła z Rodyną, a ja z Olszewskim, z Nikodemem.
A ja jestem ze Słonką.
Z Nikusiem?
Tak, z Nikusiem tańczyłam poloneza. I straciłam podczas tego buta. Tany, tany, tany i chciał mi depnął.
Ja chciałam być po lewej stronie, bo po prawej.
No i dobra, to kończymy.
Czy na odwrót?
Podliczymy potem, kto ma ile źle, kto ma ile dobrze.
Ja zapomniałam, że nagrywamy.
Ja też przez chwilę.
No, ja też. <laughs>
Ale ja pamiętam i dlatego subskrybujcie nas. Tam, tam, tam.
Wjeźdź tam na dole.
Zjechać myszką.
Nie rób tak! Ła.
<laughs> Biją mnie.
Jechać myszką na dół. Dobra.
Tak, zjechać myszką na dół i zasubskrybować nas.
No, uduszę się. Nie, nie.
No, to się bye bye i widzimy się.
A zadania?
A zadania będą na innym.
W następnym odcinku.
Tak.
No, dobra.
Bo w następnym odcinku bo musimy zobaczyć, kto ile zrobił źle, bo ja tego nie pamiętam. Dobra, bo już pewnie 15 minut minęło.